Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT, ja witam was w moim już kolejnym odcinku z serii pod tytułem Zagrajmy w Warlords Battlecry trzy. I dzisiaj do grabaczki oczywiście lecimy sobie z już coraz to bardziej nowszymi i nowszymi mapami do grabaczki z poziomem trudności podwyższonym, bardzo możliwe, że i również. Oczywiście do grabaczki, jeżeli kiedykolwiek y, podczas odcinków udało mi się powiedzieć wam, że Warlords Battlecry trzy pochodzi z roku dwa tysiące trzeciego, to przepraszam, oczywiście jeżeli tak było, bo jeżeli tak nie było, no to nie przepraszam, bo nie mam za co. Warlords Battlecry trzy jest oczywiście z dwa tysiące czwartego roku, więc tutaj chciałbym sprostować, jeżeli e, właśnie tak powiedziałem, swoje naganne zachowanie, a jeżeli nie, no to jak mówię, nie. Więc bez zbędnego pitolenia, co ja uwielbiam robić na każdym rozpoczęciu odcinka, lecimy sobie oczywiście dalej z tą naszą dogrywaczki kampanią. I teraz, no cóż, no, mm, udało nam się zdobyć wszystkie trzy relikwie. W ogóle tutaj ogarnęliśmy sobie już wszystkie możliwe misje. Tak, tu już mamy tylko i wyłącznie kupca i możliwość e, puszczenia sobie randomowej mapy e, za, e, za, za korony, e, za, za pieniądze. Od nędzy do pieniędzy, dobra, e, items też. Ja sobie to zostawię. Ja sobie zostawię to do tego kompletu, najwyżej kiedyś to sprzedam, ale na, na razie niech sobie będzie. Ta zbroja też może mi się ewentualnie przydać, jeżeli będę chciał troszkę bardziej y, y, wymucić bohaterowi odporność na y, ogień. No i ta bransoleta też y, może być się przyda. Tutaj mamy tą lepszą, co daje plus sześć do odporności dla wszystkich y, jednostek. E, ja sobie jeszcze sprawdzę jej działanie na tej misji, oczywiście, że nie zapomnę. A tymczasem e, przydałby się jakiś hełm, no szkoda, że niestety e, nie ma. A czy ja mogę... No nie, tutaj się w ogóle nic nie wymienia, o dziwo, nie wiem dlaczego. Powinny być różne towary tutaj na tym e, targu. E, ale widzę, że nie ma. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy po prostu może ja coś źle robię, albo gra jest zepsuta, albo <laughs> wszystko jest zepsute. Mój mózg jest zepsuty, to, to jest, to jest pewne, tak, na sto procent, na dwieście procent. Dobra, mamy tutaj e, Kalpako... Kalpaxotl. Travel to Kalpaxotl, dobra. dziesięć dni, nieźle. No to lecimy. Ambush in the jungle. A likely spot for a strategy ambush has been spotted. You will need to scout off, uh, scout off the out the area. Dobra. Oczywiście mamy do wyboru dwie nacje, czyli idziemy sobie Undead oczywiście. Bo to nasza główna rasa. Fight! Zobaczymy, bo to było to, że oni nas napadają. A, ma dwadzieścia pięć punktów, czterysta trzydzieści koron. Uh, please note, there is no building, building allowed in this battle. Dobra, bez... Weźmy sobie bez y, dodatkowych punktów i będzie to y, spoko opcja, na pewno. Dobra. Teoretycznie to ja mogę nawet i wziąć... Ile on? dwadzieścia pięć? No nie opłaca mi się brać po jednym. Wam powiem szczerze, że to już lepiej byłoby wziąć... Y...
Hmm. Grabieżca, ale czy on mi się tu przyda? sześć, siedem. Czy ja mogę wziąć kogoś lepszego niż demona? Znaczy nie, no może być ten demon. Grabieżca, ale będzie mieć jednego szkieleta. Ewentualnie... Ewentualnie może wziąć yy, dwa cienie. Dobra, będzie spoko. Będzie wampir, będzie yy, Doom i będzie demon. Plus yy, dwa cienie. I myślę, że to będzie spoko opcja. Bo nie pamiętam w sumie, jak to wyglądało. A, bo mamy jeszcze armię Imperium. Dobra, spoko. Ja myślałem, że to w ogóle będziemy tylko z naszymi jednostkami. Naszymi jednostkami działać. No building, dobra. Ja sobie oczywiście zapiszę ostentacyjnie do garbaczki. A, przepraszam, że pominąłem tekst, ale coś tam, coś tam było. General Morikan. I agree, why don't you scout ahead? See what you can find, take some pikemen and archers if it helps. Oczywiście to, co mieliście wcześniej, to jak sobie zatrzymacie w odpowiedniej ułamku sekundy e, czasu nagranie, to będziecie to widzieć. Ja tego niestety nie widziałem. No chyba że tam nic nie było nawet, nie wiem, może mi się tylko przywidziało. Renegat, e, I will, but there's no telling what's ahead. Uh, very well, I'll start moving the capture cat catapults to the front. They'll be here in a few minutes if you need them. A, czy mam katapulty? Ale wezmę tego demona. Doom. Szlota. Dobra, on powoduje ten chaos, to spokojnie. Rozwali pięknie. No to, to, to ja nawet samym tym demonem ich rozwalę. Tak naprawdę. Jak oni mają katapultę, on jest odporny na ogień. Feel my lord. Dobra. Idźmy do przodu, demonem sobie podejdziemy. A! Prawda jest taka, że... Patrzcie, co ja robię. Ja biorę tego demona. Bo, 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 bo. Ej, on jest kurwa. On jest kurwa. Będzie polował na mnie. Oberwał? Ale polować będą na mnie, patrzcie! <laughs> Chodź. Chodź. O, ten oberwie. Ja się tak z nimi tutaj zajmę. A co? Lecimy z tym koksem. Nie mam podstawowej misji, ale za to mamy... <laughs> Demonem ich rozwalimy. Ciekawe, czy się uda. Mam nadzieję, że on nie zginie. The catapults are here. It's look like you might need them. Thank you, General. This should smoke the lizard out. No i po co mi te katapulty? Ja ich demonem rozwalę, kurde. Pajaców.
<laughs> Bawimy się. W kotka i myszkę. Chodź, panie bohaterze Stratti, chodź, panie bohaterze Stratti. Ale on jest szybki tul. Bum. O, będzie uciekać? <laughs> Idolo. Spróbujmy demona. Aj! Krytyk by się przydał. Dobra, idziemy. Patrzcie, jak się z nimi bawimy. <laughs> Masakra. Muszę uważać, bo mi... Wiejmy, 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 wiecie, to jest... Na milimetry! Chodź, panie T-Rexie, Tyranozaurze, Tyranozaurze. Doom! Doom! A, wiej! Nie, mam jakieś farta. Powiem wam, że... Że nieźle. Kurde, mam nadzieję, że mnie nie rozkatarzy, bo... Na węże katar nie jest najlepszym rozwiązaniem. Hmm, szota. Masakra. Dobra, lecimy dalej do grobaczki. A, oberwie nam się. Oberwie nam się. Zabiję go? No troszkę oberwał, ale nie jakoś bardzo dużo. Dobra. No chodź, chodź tu. Uda mu się. Dobra. O, myślałem, że mu się uda. Dobra, dupa. Chodźcie. And despair. Chodźcie, demon dostał w pierdziel. <laughs> Poniżenie demona, nie ma. Lecimy z tym koksem, o kurde. Film. Chodźcie, wszyscy się cofajcie. Rempen, niech odkrywa mapę. No salvation, o, pięknie. Te nietoperki sobie będą latać. Ty się cofasz. Wejdziecie. Pierdziel. <laughs> Będzie w pierdziel. Pięknie. A nie będzie nic. I nie będzie niczego. Do przodu się przedzierajcie. Rozwal te kameleony, bohaterze. Join my legion! <laughs>
I am
A gacki sobie latają, widzicie? Popierdzielamy jak dzikie. Ale to głupie. E, powinno być wszystko dobrze. Kurde mole, masakra. Wafelek was pozdrawia. Najpewniej będzie słychać, może i bardzo cicho, ale będzie słychać.
You are victorious.
You are victorious. Yeah! <laughs> Yeah! Dobra, nagrywaczki. Szczerze wam powiem, że... Że, że myślę, że to będzie szybciej. Eee, ale myślę, że w tym momencie do sobie zakończymy ten odcineczek. Oczywiście ee, zbudowanych jednostek sze... Jak zbudowanych? Stworzonych sześć? Jak sześć? Straconych dziewięć. Zabitych dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy doświadczenia zrobiłem. Eee, znalazłem dwadzieścia koron. Dobra, macie tu statystyki. Eee, spoko. Praktycznie żadne. Hmm. No to weźmy sobie już go, skoro mamy już y, wolnego slota za demona. Eee, no niestety z głupoty zdech. Eee, oczywiście swojej, bo to on zdech, a nie ja. <laughs> Dobra. Bierzemy... Y... Nie, no wszystko jest takie samo. Dobra, dogrywaczki. To byłby najlepszy, żeby sobie ten odcineczek zakończyć. Będzie taki króciusieńki, ale na tyle długi, że sp- spokojnie mogę go zakończyć i zacząć spokojnie następny. Więc dogrywaczki, oczywiście e, zapraszam was do oglądania oczywiście mm, e, po zakończeniu tego odcinka ten odcinek. E, I oczywiście zostawcie coś po sobie, jeżeli chcecie, aby seria z W W C trzy była dalej kontynuowana, jeżeli wam się ona po prostu podoba. A jeżeli wam się nie podoba i nie te, nie chcecie nic zostawić, to nie zostawiajcie. Wolna wola, Ave Maria, juhu! No, więc dziękuję wam, drogi za obecność i do zobaczenia. Trzymajcie się, ja byłem Rennegat! Pa, pa, cześć!